Widzowie, tutaj druga część, niemiła niespodzianka, więc nie będę przedłużała, więc zaczynamy. Auć, jak mnie noga ta boli.
Dobrze, niech pani się położy.
No dobrze, już się położyłam.
Będziemy panią operowali i włożymy pani taką specjalną plastikową rurkę, żeby pani kość się zrosła.
No dobrze.
Po operacji. Start. Dobrze, panie doktorze, teraz zawiozę ją do łóżka szpitalnego.
No dobrze. No dobrze, już ją położyłam, ale to było bardzo duże wyzwanie. Teraz poczekamy sobie, aż się obudzi. Gdzie ja jestem?
Teraz. O, chyba się obudziła. Wszystko dobrze?
Tak, wszystko jest dobrze.
Pójdę po kulę dla pani, żeby pani mogła wstać. Dobrze, już pani przyniosłam kulę. Niech pani spróbuje wstać.
No już wstałam. No dobrze, teraz będę musiała pani to zdjąć z buzi.
No. Pani będzie musiała iść na chwilę na przegląd. Niech pani się położy na te łóżko. Doktor za chwilę do pani przyjdzie.
No dobrze, już jestem. Dobrze. Dobrze, teraz panią zbadam. Dobrze, teraz pani zrobię malutki jeden zastrzyk. Dostanie w nogę i pani będzie miała witaminki.
Dobrze, niech pani się u nas pojawi za 2 miesiące.
Znowu do tego będę musiała iść lekarza za 2 miesiące. 2 miesiące temu. <laughs> Super! Jak zawsze. Dzień dobry.
Dobrze, zrobimy teraz pani rehabilitację. Dobrze, teraz niech pani wejdzie na tę bieżnię i trochę pobiega. Dobrze, pani idzie.
Mm.
Wszystko jest dobrze, możemy pani już zdjąć gips.
Hurra!
No już zdjęty gips. Już pani może założyć buty i iść do domu.
Dziękuję.
Nie ma sprawy.
Hurra, już nie mam gipsu, mogę chodzić już bez kół. No dobrze, pójdę na rytualny przegląd. O nie, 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 ała! Nie, no, złamałam nogę.